Siemano, siemano, z tej strony Witajcie na moim kanale, dzisiaj będziemy grać w Herobrine'a. Dobrze, zostawcie łapkę, suba i dzwonek. Głosu, więc liczymy do dziesięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
osiem, dziewięć, dziesięć! Jestem już normalnym głosem. Dobrze. <clears throat> Yy, napiszcie w komentarzu, łapka, subik, a my lecimy. No jesteśmy... No. Napiszcie, jak, jak wam się podoba mój głos dziecięcy. Yy, troszeczkę, yy, no jakby to powiedzieć, wyszło, ale chyba nie wyszło. Napiszcie, jak mi wyszło. Ja nie wiem, ja, ja to później sprawdzę, więc elo. Yy, yy. Więc to tak, e, tutaj jak widzicie już jest szkło, wszystko jest gites, tutaj to dobudowaliśmy, okienka zrobiliśmy. No i właśnie, w tym miejscu, moi drodzy, będzie nasza przyszłość. Czyli tu, tu będzie po prostu galeria naszych po prostu, naszej gry po prostu. Gry, y, po prostu to będą mapy, nie? Wafel, czy żyje wafel i tęcza, bo nie wiem, bo wcześniej... Jezu, tak dawno nie widziałam no nic, tak? Takich zapełnionych. No ja wiem. Napiszcie, jak wam się podoba mój głosik. Napiszcie w komentarzu. A my lecimy. Najpierw sobie zrobimy exp, no, nabijemy sobie exp, bo mi chodzi o to, moi drodzy. Bo my będziemy za chwilę iść do Netheru. Do Netheru. Moi drodzy. Bo myślicie, jak to zrobiłam? No to jest pytanie. Mam specjalną taką aplikację, ona mi pozwala mówić takim właśnie tonem, jak było na początku. Więc moi drodzy, no, co mam powiedzieć? Jak chcecie więcej takich odcinków z takich rzeczy, jak mówię na początku, tak, a nie moim normalnym głosem, bo mój głos wygląda, to mówię i tak dziwnie. Więc nie wiem, jak mi to przekształci. Więc ja tego nie przetenteguję, więc no. Więc ja to robię szybko, yy, idziemy się przespać i widzimy się, no. I moi drodzy, yy, kiedy będzie odcinek z, yy, jak Herobrine nagrywa? No, moi drodzy, to już jest grubo.
Już grubo. Więc ja będę na drugim koncie będę z nim pisała, żeby nie było, to wszystko jest podkładane. To tylko aktorzy, więc wszyscy, jestem aktorem. Aktorem, wszystko to jest udawane, to jest aktorstwo, więc no tak naprawdę to ta seria nie powinna w ogóle być, ale no pomyślałam, no w sumie czemu nie, no. No i wyszła taka seria. Seria Herobrine. No, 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 no. Tematy bardzo dużo. Kiedy ostatnio był odcinek? No powiem wam tak, że, że długo, długo był, nie było odcinka w sumie. Czekajcie, kiedy było odcinka? Nie wiem. To mi się sprawdzić, że to, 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 to jest inna sprawa. Na razie sobie wejdę. Zobaczę, czy, czy ja na pewno nie mam przy sobie żadnego drewna. Znaczy, Loli, dlaczego nie masz drewna przy sobie? Nie wiem. Nie wiem. A ty tam siedzi sobie w basenie i się kąpie. Napiszcie w komentarzu gorąco, to wam przypnę serducho. <clears throat> No patrz, mam drewienko. No ja nie mogę. Co jest? Kto widział ostatnio, moi drodzy, <clears throat> troszeczkę pograłam w naszego Fortnite'a. Moi drodzy, no będzie więcej takich odcinków. Tylko że będzie bardziej ekstremalnie. Czyli będziemy grać na porządkę. Ale to nie dzisiaj, a może dzisiaj. A może? Nie wiem. Dobra. I będę się właśnie tak. Będę się po prostu odzywać. <clears throat> Jak przed chwilą, więc yy, szybko. Nie chcę tego. Yy...
Siemano, siemano! Witajcie na moim kanale, dzisiaj będziemy...
O tak, nie, ja nie chcę, już nie chcę. Ja nie chcę już, moi drodzy. Ja już to włączę na lepiej. Yy, czyli tak, um, widzicie, yy, mogę przekształcić swój głos na przykład na, na różne, na, na ten. Moi drodzy, sprzątamy lodowicę. Dzisiaj sprzątamy lodowicę, więc będzie git. A ja specjalnie to